Siema, siema, ja jestem Kapi. W dzisiejszym odcinku zrobimy poradnik, jak przejść tryb 50/20 w Ultimate Custom Night. Dobra, jesteśmy już w grze. Pierwszą taktyką, jaką wam pokażę, będzie jak najlepiej zaoszczędzić energię na resecie wentylacji. Więc tak, na początku wyłączamy wiatrak i klikamy jedynkę, co włącza nam Power Generator, czyli powoduje to, że nasza energia zużywa się chyba 50 razy mniej lub nawet 100 razy mniej. Nie jestem teraz pewien. Więc tak, klikamy dwa razy na pachołek. On się przestawia na stronę prawą. Teraz za każdym razem, gdy będziemy chcieli zrestartować wentylację, zamykamy te drzwi i tego wenta. Te drzwi możemy zostawić otwarte dla oszczędzania energii. Gdy Balloon Boy lub JJ się nam pojawią, wystarczy, że zamkniemy przed nimi wenta. Nie zamykamy go przy każdym podniesieniu kamery, bo oni się nie zawsze tutaj potrafią zrespić. Więc jeżeli zamkniemy szyb, a oni się nie zrespią, to to wyjdzie tylko na marnowanie energii. Jak widzicie, energii zużyłem 4% przez minutę 20 nocy, więc jest to bardzo opłacalna taktyka. Przy praktycznie każdym podniesieniu kamery nie zużywa mi się energia. Kolejną taktyką będzie taktyka z Boniem i Foxy. Taktyka z Boniem i Foxym polega na tym, że chcemy mieć figurkę Boniego na biurku, ponieważ gdy będzie stała tu figurka Foxy'ego, to znaczy, że on jest w Pirate Cove i szykuje się, aby przybiec do naszego biura. Więc wystarczy co 6 sekund podnosić i obniżać kamerę. 6 sekund powinno wystarczyć, lecz jeżeli nie wystarczy, to poczekajcie 7 albo 8. Ok, a więc teraz taktyka, która pozwoli nam wykluczyć z obiegu trzy animatroniki, dokładnie Nightmare Bonniego, Circus Baby oraz Nightmare Mangle. A więc w tej taktyce wystarczy zmienić kamerę na Cam 02. Wtedy animatroniki od pluszanek nie będą w stanie was zaatakować do końca nocy. Kolejna taktyka, czyli taktyka Funtime Foxy'ego, polega na tym, że używamy Deathcoina na Funtime Foxy i wytłumaczę wam teraz, jak szybko uzbierać coiny, aby wykupić Deathcoina. Dobrze, więc jak zapewne wiecie, za odcinanie od drzwi animatroników dostajemy Fazcoiny. Wystarczy spamić kamerą i odganiać Balloon Boya i JJ. Więc mamy już 10 Fazcoinów i teraz wystarczy kupić Deadcoina i użyć go na Funtime Foxy.
Teraz jedna z fajniejszych taktyk, a mianowicie taktyka na pozytywkę. Żeby ją wykonać, klikacie na początku nocy klawisz 1 i wyłączacie wiatrak. Teraz czekacie do dokładnie 12 sekundy nocy i klikacie 5, aby pozytywka się cała nakręciła. Uwaga, pozytywka do pełna nakręca się w dokładnie 15 sekund, a do zera dokładnie w tyle samo. Więc jeżeli będziecie trzymać pozytywkę przez 15 sekund, to możecie zmieniać z piątki na jedynkę i wiatrak, bo wtedy wiatrak wam nie marnuje energii. Więc teraz poczekam 15 sekund i zmienię na 5. I teraz nakręca mi się pozytywka. A więc dobra, to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli wam się spodobało, zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. I ja już dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!